Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony MafiaSolec i witam was w kolejnym odcinku z Rocket League'a z chłoposzkami. Jest to ze mną Dawidek
Gitarcy Nelson.
i jest KuzyN.
Siema.
Jak KuzyN pralkę rozjebał przed odcinkiem wczoraj.
Ponoć ludzie, słuchajcie, KuzyN wczoraj tak ruchał, że pralkę rozjebał.
Jedź, KuzyN. Dobra.
Jedź.
Ogólnie dzisiaj Rocket, trójeczki ciśniemy sobie. Jazda, chłopaki, o, teraz nie mam lagów, możemy grać.
Mordy, każda bramka to 1000 łapek pod filmem, okej? Macie pierwszy 1000.
Zapraszam was do <laughs> kuzyna na nową serię z od zera do mastera.
Popłakałem się.
Tam właśnie gram sobie z kuzynem dwójki, bijam niebieską gwiazdę na trójkach. Mam nadzieję, że dzisiaj też uda nam się troszeczkę powbijać. Linki do chłopaków w opisach, ja jadę teraz na piłę.
Dokładnie. Wpadajcie do kuzyna, bo tam jest filmik, jak cisnął kobietę na pralce i pralka rozjebana, nie?
Ja dawno się tak nie wyśmiałem, co przed tym odcinkiem, mam nadzieję, że będzie się fajnie grało.
No mamy już pierwszą, więc mamy tą.
Kurwa, co mi... Ty, jak ja ją tak popychałem na pralce!
<laughs> Ja pierdolę, patologia znowu, ty. Plus 18 odcinek.
Wyjebała ją.
Uwaga, pany, bo coś
Dobra, idzie na spokój teraz. Strzeliśmy bramę na szybkiego, to teraz musimy to popilnować.
Dobra, moja.
O, Jezu, mi się w głowie kręci, ty, jak na pralce wczoraj.
Moja, moja, moja!
Dobra.
Jebany.
Odbij się.
O ja pierdolę. Dawaj, ktoś to musi...
No!
O kurwa.
Dobra.
Co to było?
Freestyle, motherfucker.
Brama? Nie ma.
Wolek, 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 Wolek.
Czekaj. Aha!
Rzucam, rzucam.
Ej, wrzuci mi ktoś?
Wybił mnie jak na YouTubie, stary.
O Jezu, za mocno.
Ała! No co mnie tak mocno biją? Dobra, chuj.
Ej, na bramę leci to.
Nie leć.
Dobra, nice.
Dobra, nie leci.
Ja pierdolę.
W każdej sekundzie widzę cię na niebie.
Jebany.
Dawno rakiet...
Ja tą pralkę to zjebałeś jakąś fajną, czy taką?
Co?
Mówię do kuzyna.
Chłopie, nie, naprawdę rozjebałem to drzwiczki, co się otwierają, teraz seryjnie mówię.
Wsadź mi głowę do drzwiczek, żeby tylko dupa wystawała, kurwa.
I stary mówi, chodź, poznasz co to prędkość, ty. Wsiadaj, masz, poznasz co to prędkość.
Nie, bo ja byłem z
Jak on chciał zremapować, kurwa, pralkę, żeby szybsze obroty dostała.
Macie, ej. Ty, ale pierdziałem ja konkretną chociaż? Brawo.
Czekaj, dobra, teraz co mówiłeś?
Dobra.
To było tak, patrz, ja byłem z kolegą.
Chuj, chociaż 2000, chociaż 2000 łapek mamy pod odcinkiem. <laughs> Już po pierwszym meczu, ty. Ej, a może zróbmy, ty, żeby mieli łatwiej wbijać, no to za każdą strzeloną 1000, za każdą straconą 1000 mniej. Mamy na razie, mamy 2 na plus.
Kuzyn! Na tym zdjęciu, nie?
Co?
No.
Na tym zdjęciu, KuzyN, to wygląda, jakby cię sparaliżowało, kurwa, że nawet za dupę nie mogłem złapać.
A stara ona by ci sztuczne oddychanie robiła.
Nie, bo suka była duża.
<laughs>
Jebany Karakanos.
Ale to było tak, że byłem ja, kolega i dwie dziewczyny.
Tak się bawi! Ty!
I on tam, gdzie ja te zdjęcie ci wysłałem, to on był w łazience, a potem się zamieniliśmy.
O, <laughs> dobra, przestań!
Ale co,
Takiej informacji nie udzielamy.
ale my se tylko tam w Rocketa graliśmy.
Oj. Ja nie chciałem im strzelać, bo mówię, że 3000 nie wybiją, to mówię nie.
Jak ty chyba ojcem zostałeś, wiesz o tym. <laughs>
Ty chuju.
Wiesz co?
Jak twój stary w 53, ty. O.
Jebany. Jakie dymy, ty.
Ja bym ci coś powiedział, tylko nie chcę na boku odcinka to powiedzieć.
Dzięki, dzięki. Nie. Kurwa, nie w tą KuzyN, pojebało cię?
Ale przeszczelę, kurwa, spokojnie, na chuj się przypierdalasz.
A dobra, masz farta, ty. <laughs>
Ona się też tak przypierdalała i pralka rozjebana. Ej, dobra.
Środek!
Bierz to, KuzyN. Brawo, KuzyN.
Łe!
Ja,
Nice.
Patrz, co ja zrobiłem.
stary, jak mnie tak walnął od tyłu, że freestyla zrobiłem, nie?
Patrz teraz, co zrobiłem, patrz.
Wiem, widzę. A ja zawsze na swoich odcinkach bramy nie mogę trafić, ty.
Ładnie, kurwa.
Brawo, KuzyN.
Tak cię uczyłem.
Ty wiesz, co najgorsze było? Że ja akurat włączyłem menu, jak ty robiłeś tego freestyla, nie było widać.
Kuzyna stary to menu.
<laughs> Jedź, KuzyN, jedź.
Jedziesz.
Ej, środek! Ładnie.
Jak ja
Dobra, dobra,
Że
nawet na
przebiję.
trafiłem.
pusto mi nie chcą dać bić.
O Jezu, uważaj.
O, jebał to.
Dobra.
Moja.
Wybijesz to ktoś? Dobrze, ładnie.
Nice, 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 nice.
O Jezu, wybij to? No skurwysyn mnie popychał.
Nice. Nie, dawno Rocketa nie było, a mówię, chłopaki czy są chętni do nagrania.
Kurwa, dawno nie grałem.
To sobie akurat rąbniemy, a tym bardziej, że się chyba takich trójek to nie było. Ty dawaj tam któryś.
Chyba nie.
Dobra.
Rzucam.
Oj.
Weź to ktoś wrzuć, no ładnie. Dawaj, Bolek.
No lepsze nie będzie, kurwa.
A nie, za mocno.
Dobra, ja tam lubię z tyłu sobie.
Moja, wrzucam.
Nie, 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 nie. Chujowo. Chociaż! O Jezus.
Za późno, ale nie wiedziałem, że on tak ją przyspieszy.
Brama, brama. Nice.
Nice, asystę jeszcze mam, brawo KuzyN, hat-trick.
Pięknie. 4000 naprawdę?
Wyszedł chłop?
What the
Wyszedł no i dobra.
O, to niezłe. To powiem im GG.
Konkretne what a save, kurwa. Póki mogę.
<laughs>
<coughs> KuzyN porobił, ty, zoba. Jak on chce się...
W każdej sekundzie widzę cię na niebie.
Zoba, ty! Ale siara!
Ty jesteś dla mnie, ja jestem dla ciebie.
KuzyN jaka ranga, jak nas podpromował, ty. Jak to ja zapraszam do kuzyna. 4000 łapek jak na razie do przodu, no to konkretnie. <laughs> Ja pierdolę, ty. Jak ja...
Tak, cztery bramki wpadły? No właśnie, mordy, pamiętajcie, że jest challenge. Każda bramka to 1000 łapek.
Ej, to nie, mogliśmy zrobić, stary, nie wiem, 500 albo 300.
Zobaczymy, czy dacie radę. Dobra, dobra, każda bramka.
Ale chcesz... Ale dobra, zrobimy tak.
300.
Zrobimy tak. Chcesz łapki, to ja wstawisz te zdjęcie, no i kurwa.
Albo... Oj!
<laughs>
I będziesz miał 20
No kurwa, przy tym zdjęciu jak to ja... <laughs> No nieważne.
Ja bym wolał pralkę wstawić.
Nie, bo się
O nie!
Aha. Zobacz.
Ej! Ja mam ten problem z Rocketem, to mnie wkurwia.
3000 łapek.
Zobaczcie, jak mi zamiera samochód i on ani nie robi obrotu, patrzcie to. I patrz, i on do... Widzieliście, co przed chwilą było. Ja robiłem, żeby on się obracał, a on nic. To jest zjebane właśnie. Dobra, 1000
Sorry.
Dobra, jest kuzyn.
mniej. Czyli 3000.
3000 łapek jak coś.
Ty nie gadaj, bo jak dostaniemy w pizdę gdzieś 6 bramek tu.
No to <laughs> będzie kurwa chujnia, to nie wydam.
Dawaj.
Rzucaj! Moja!
Za mocne.
Dawaj.
O Jezu.
Dobra, moja.
W każdej sekundzie widzę cię na niebie.
Ty jest... Możecie do tyłu zgrać, jak chcecie.
Dobra, to ci zgram. O Jezus, on ci zgra.
O Jezu, KuzyN. Ojej, dobra, wybijam. O, ładnie, ładnie, ładnie.
Nie lubię tego zamieszania.
Kurwa, co tu się dzieje?
Nice kuzyn. Kuzynów.
Zajęła mi boosta, frajer. Nie mam boosta, wracam.
Macie.
Nie, ja wracam, bo nie mam boosta.
Jezus, klikło mi się, kurwa.
Nie mam boosta, mam 0.
Ja też.
No co?
No, jebany lobnął konkretnie. Wyjebałem go.
No nie! Bolek.
Go kurwa tu trzymam.
Bierz to, bierz to, bierz to.
Jezus.
Nice.
Ładnie. Idę po boosta. O, o.
O ja!
<coughs> Sorry.
Moja.
<laughs> Dzięki.
O kurwa. Moja.
Przecież się umawialiśmy, że masz nie kichać na odcinku.
Pięknie.
O kurwa.
Sorry.
Pięknie. Sorry, sorry.
Dobra, nadrobione 1000.
Sorry, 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 sorry.
Sorry, sorry panowie za bramkę.
Mamy 4000 łapek znowu.
Sorry. <laughs> Odpisał ty, sorry. Sorry, sorry, ty faktycznie, przecież to jest w czacie, jadę. Sorry, sorry.
Moja. O kurwa, nie, nie, nie.
Dobra, jestem na bramce.
Proszę, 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 uderzcie. Nice.
Dobrze. To żeś ładnie zjebał, gościu. Macie tutaj.
Za daleko, za daleko, za daleko.
Dobra, jadę do tyłu jakby co.
No ja to muszę zbić.
Dobra, moja. Tak, moja, odbij się, odbij się.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, kurwa.
Jestem Buda jak coś.
Brawo, ale
Nice, brawo.
Nie, nie.
cisną ty, po 150 na godzinę.
Nice. Dasz radę jeszcze raz, KuzyN, do środka?
Nie mam boosta, patrz, nie mam boosta.
No, odbiła się.
Jakbym miał boosta, to bym cię odbił, ale nie mam. Uważajcie. Pięknie. Moja.
Chujnia.
Bierzesz?
No ja nie trafię, brawo, KuzyN.
<clears throat> Nice, brama.
Nie.
O Jezus Maria, wbita ściana. Ej, podanie.
Daj tył.
Nice.
Ładnie, pięknie zagranie. Dawaj, kuzyn. Będzie moja? Odbije się, odbije się.
No.
Dawaj!
O Jezus, nie, kurwa, gdybyś mi powiedział.
Dobra.
Mi wyjebał.
W każdej sekundzie widzę się... Dobra.
Macie.
O Jezus! Dobra.
Ładnie.
Dobra, moja light.
1-1.
Ładnie, brama. Nie, dobra, moja.
Bierzesz?
Nie, no już bronią. O kurwa.
Jezu, ale mnie zarzuciło.
Oni już będą bronić, bo wiedzą, że trafiamy, wiesz, w środek bramki. Jak strzelamy, to... <clears throat>
Oj kurwa, chciałem to szybko zgrać i jechać na skrzydło.
Uwaga, będzie strzelał.
Weź mnie to. Dawaj, kuzyn, bierz to.
Wyżej, wyżej, bo on leciał na tym samym pułapie.
Dobra.
Leci.
No jebany.
O Jezu, czemu tak soczyście?
Nice.
Środek.
Przez to jebane podkręcanie mogę uderzyć.
<clears throat> Czysto masz, kuzyn. Aj, prawie.
No ale...
Patrz, pusto.
O Jezus. Że ty nie pojechałeś.
Dobra, uwaga, będzie środek.
O Jezu, kuzyn, musiałeś powiedzieć, że jedziesz.
Ej! Czysto. No chuj, 6 boosta, nie ma opcji, no nie, nawet nie polecę.
Dawaj, kuzyn, weź no.
Patrz, dawaj, lec, kuzyn.
No i tu chciałem, zbiłem trochę chyba.
O kurwa mać. Patrz.
Patrz! Kuzyn prawie trafił, dobra, easy. Dobra, ja tam...
Macie tutaj środek leki. O nie.
Dobra.
Czekaj, niech to wybije, nice. Pa, sam wrzucił debil, uwaga.
O Jezu, ty kurwo!
O Jezu, idę do tyłu.
Serio, kurwa?
Wybijcie to! Ładnie.
Nice, kurwa, Bolek.
Dobra. Jedziesz, Bolek, po to? Masz pustą.
Brama, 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 nice, nice.
Jest, pięknie.
Huu!
5000 łapek.
Nie wiem, co odjebał tamten koleś, ale dobra. Nice. Nie wiem.
Sorry, sorry, sorry. <laughs>
<laughs>
Sorry, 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 sorry. A ten napisał Savage i chuj.
Cicho! Jedź, Dawid.
Łeee! Sorry.
Kurwa!
Chuj, ja tak z góry.
Dobra, moja.
Ale to pierdolnięcie będzie konkretne.
Dobra, wrzucam wam. Aj chuj, nie trafiłem tego.
No nie.
Dotknij to jebany.
Rzucam.
Ja spierdalam. No nie!
Dobra, dacie, wrzucam.
Dobra. Moja? Kurwa, za mocno!
Nice.
Pięknie, odbij się.
Odbij się raz.
O nie!
Ale skurwy. Dobra, idę.
Rzucaj to, kuzyn.
<laughs> Idę! Wysiądź i idź, ty!
Dawaj, kuzyn. O kurwa, jeszcze raz, dawaj, dawaj, do góry, góry, góry.
On mi
Ale skurwy.
O Jezu!
zajebał od tyłu. Dobra, nice. Brawo, kuzynie.
Globnęłem, dawaj, dawaj.
Dobra.
Rozjebałem chuja.
Dobra. Brawo, kuzynie.
Skurwysyn. Dobra, wrzucił mi. Dawaj. Dawaj, Bolek.
No nie!
No nie wierzę.
Wszyscy polecili.
Za wysoko poleciałem, kurwa.
Wszyscy polecili.
A ja kurwa jakoś za duży sekund brałem, że ona będzie, wiesz, szybciej leciała. Ja mówię, chuj, dogoni mnie.
Oj, dobra. Git.
Nie no, chciałem kurwa do tego.
Jeszcze jedną, panowie, dawajcie.
Ej, dobra, chuj, ej, żeby nie stracić, bo bym się zajebał chyba. Nice, dobra, mamy to.
Nie no, stracić nie stracimy. Co, jeszcze jeden, czy kończymy?
Brawo, mordy. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
O, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Ostatnio Rocketa bardzo mało, więc jak już mogę, to wykorzystam to, że jesteśmy i trójeczki. Co on tam napisał? Chce postać selling?
Jo, chcę sobie postać Digidonga.
O, wbijmy trójkę i będzie gitarka. Którą masz tu, Dawid, dywizję?
Piątą.
O kurwa, syn. To ty chyba... Oj, co to było? Report, please. Kurwa, kółeczko mi się przy myszce zaświeciło. Mam nadzieję, że kurwa nie włączyło nagrywania. Bo bym się wkurwił.
Tak jak Bolek i Lolek.
Jedź, kuzynie, nie.
Jadę.
Dobra.
Kuzynie. Kurwa.
Kuzyn, nie, nie jedź.
Nie team. O ja, zdążył.
Dawidek, bierz to.
Czemu?
Dawaj.
Patrz! Oj chuj!
Na bramę leci.
Jebać ty kurwa.
Leci. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nice.
Brawo!
Jestem tu jakby co.
Ładnie. Macie tu środek.
Oj chuj, nie, poczekam.
Nie, bo oni też już latają. To jest mecz o awans, więc kurwa będzie konkret.
No dobry, kawał
Jebany zabrał boosta mi.
Dawaj, jedź, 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 jedź.
dobrego meczu na koniec. Dobra.
Moja.
Aha, dobra.
Kurwa.
O Jezu, na bramce ktoś jest? Dawaj, Bolek, pierdolnij to jeszcze raz, jak możesz.
No co ty, nie mogę, kurwa, nie ogarniam tego odklejania się jebanego od ban.
Macie to. Jezus, nie, odbiła się.
<gasps> O Jezu, że...
Patrz teraz, takie piłki są.
Patrz jaki lob!
Brama. Nice.
Jebany mały karakan.
Nice.
Brawo, brawo, kuzynie. Uuuu. Stinks!
Pralka się też tak obraca.
Jechana. <laughs>
Jadę. O jebany, o wygrałem!
Dobra, niech się odbije.
Ja wjadę na bandę, żeby wam nie przeszkadzać.
I chuj, w dupę.
Dobra, oni mają bramkarza.
Czekaj.
O Jezus.
Ładnie. Dawaj, ktoś się... No, dawaj, Bolek, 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 ładnie.
Chuj, ale już ten.
Jeszcze raz, Bolek, dasz radę wrzucić?
Chuj, wolę mu busta zajebać.
Ładnie, pięknie.
No nie ma boosta!
Bolek mi wyjebał. O Jezu.
Brama. Nie mam boosta, pany, żeby
Ładnie.
O!
to wybić.
Bolek, jeszcze raz, dasz radę?
Co ty? Nie mam boosta, ja nie mam boosta, musicie to przejąć.
Dawaj, dawaj, bo oni teraz wracają. Sorry, Bolek.
O Jezu, ja też nie mam boosta.
Dzięki, dzięki.
Jestem brama, jak coś.
Nie mam boosta i uważaj, bo na bramę leci. Pięknie.
Dobra, mam już boosta. Nice.
Ja też mam teraz.
Kurwa, latają.
Uwaga, będzie wrzuta.
Uważaj.
Brama!
Nie.
No ale mówię, że leci, nie?
No, jo, jo.
Jak mówię brama, to znaczy, że leci. Lub je...
Brama!
Oj chuj.
Brama!
Nie ma, nie ma!
No. Kto mnie wypchnął?
Kurwa! Ja, no bo chciałem wyskoczyć.
A ja chuj, ja bym to teraz, ja bym to trafił.
Ale uderzył, ty gdzieś to?
No ja też prawie. <laughs> Ale mi zakurwił konkretnie. Szkoda, że mi koła nie odpadły. I jadę.
Jedź, Bolek.
Uuu.
Moja. Jebany!
Zostaw, zostaw!
Oj chuj.
Rzuca.
Trzymam się z nim tu.
Rzuca.
Dobra, ty, cześć kumpel, fajny masz samochód, trafcie to.
Odbij się, moja.
<laughs> Ale mi zakurwił.
Macie?
Nie ma stary, no.
Lepszej nie będzie.
Ja nie mam, ja się trzymałem z tamtej busta, nie miałem.
Wow.
Rzucaj, wrzucaj to.
Nie. Ładnie.
No co z tego, jak za lekko.
Ale mi zakurwił. Masz tu.
Dobrze, ładnie, chociaż ty przyjęłeś. Zabrałem mu boosta.
Musicie w takie piłki, wiecie, górno. No nie, no kurwa, nie wiem, co jest dzisiaj.
Dobrze, kuzyn.
Nice. No kuzyn, kurwa, co ty robisz?
Kery, no. Dzisiaj kery konkretne.
Jak wy chyba będziecie wyzywać kuzyna za te łapki.
<laughs>
Jebaniutki, ale nie, dzisiaj kuzyn porobił. Kurwa, powiem wam, że to konkretna seria będzie od zera do mastera.
Normalna.
Pokerujesz?
Jedziesz, ja jadę.
No i Dawid. O Jezus.
O Jezus. Dobra.
O Jezu, brama.
O Jezus.
Niepotrzebnie to zrobiłem.
Nie. Jedziesz.
Dawaj, kuzyn.
Nice, brawo, szybka piłka.
Jeszcze raz wrzucisz?
Patrz! Jezu!
Nie gadaj.
Nie.
Ja mówię, chuj.
Jakby to wpadło, to byłoby tiki taka madafaka.
<laughs> O Jezus.
Jebani się kotują.
Sorry, sorry.
O Jezus, brama.
Brawo, kuzynie. Brawo, Dawidku.
O kurwa.
Nie wiem, na odcinkach to jest masakra, nie potrafię w ogóle grać.
Ja pierdolę.
Dawaj lekko, dawaj, do góry, do góry. Nice, brama.
Ale jebany, to sprzątnął.
O Jezu, ładnie wybił.
O, ten jeden tylko tu coś robi u nich. Wszystko jeździ, lata i fruwa, kurwa strzela.
Kurwysyn.
Moja, a dobra.
Piękna wrzutka.
Ładnie, pięknie.
Piękna. Konkretne 4000. Nie, czekaj, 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 ile tam?
No, każda bramka to 500.
Ile tam było? 4000? A, 500, dobra, sorry, sorry, to po 500, to jest 2000. Później żeśmy 2-1, to jest 500 na plus.
Jedziesz.
No kurwa, konkretnie. Żeście mi tu challenge'a zrobili.
Jeszcze minuta, dobra, to się staramy.
Ale nie, no nie wiecie dla jaj, bo i tak tu wiem, że tu chociaż 1500 łapek...
O Jezus, na bramkę!
1500 łapek tu mnie cieszy przy Rockecie, jak wy chcecie to oglądać.
Ładnie, Dawid. O Jezu, sorry, o kurwa, sorry.
Wrzucicie?
Jebany chciał mnie na pralkę zapakować, kurwa.
Ale mi zajebał z tamtych, nie? Co za chuj, brawo.
Nice!
Nie. Jezu.
Ale mi przykurwił. Nice, kuzyn.
Dawać pany, wysokie piłki, bo oni wtedy, kurwa, wiesz, zostaw,
Dobra, a.
Nie mam boosta, nie mam boosta.
zostaw.
Nie mam boosta, nic nie zrobię.
Dobra, chuj, muszę to zbić, bo ja już byłem...
Jadę do tyłu. Nie mam boosta, jadę do tyłu.
Jestem Buda.
Dobra.
Jezus, niepotrzebnie.
Wybił mu to chłop.
No. What a save. Nie dziwię mu się.
<laughs> Ja bym się wkurwił, miał taki team stary.
Dobra, tamten jeszcze kurwa.
Macie?
Uwaga, uwaga, będzie strzał.
No, aha, dobrze.
Dobra.
Dawaj, wrzuć mi to, Kuzyn.
Zajebał się. Dobra,
Jeszcze raz.
O Jezus.
Spokój, spokój. Co on tam pierdoli?
Dobra, wrzucam.
Dawać pany jedną górną piłkę, ja lecę freestyle, dawać.
Masz! <laughs>
Nie dalej nie.
No nie pierdol, co nie może nic z tym zrobić? Nice, no widzisz, kurwa?
Brawo.
To specjalnie było. O ty chuj, ja już cieszynkę robiłem.
Come on!
No ty kurwo!
Łe!
Kuzyn, rozjebałeś system, nie?
Dlaczego?
You are retard if you actually believe that I will save enemy.
Trzy bramy, jebany karakan. Co to znaczy, że w 54? Jego życie uległo zniszczeniu?
Tak, robili go przez pralkę.
<laughs> Słuchaj, jest kuzyn. A mam nadzieję, że... O, nie pojechali. Mam nadzieję, że to się tylko nagrywa, to będę szczęśliwy.
Ładnie. Ja jeszcze jedną. Dawaj, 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 od bandy, ładnie.
Jebnij.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Zamiast kurwa grać, to oni piszą.
Ej!
Dawaj, dawaj, kuzyn! No kurwa!
A, byłaby bramka, kurwa.
Byłaby.
Ale się kurwa zjebał! Dobra, nice kuzyn. Brawo kuzyn, tutaj łapka.
Zliczcie sobie, ile było bramek w pierwszym meczu, w drugim i możecie zostawić...
Jest trzecia, o to mi chodziło, także tam będzie, czekaj, 4 to jest 2000, 2,5, a tu 300, to jest 1500, to jest 5, tak?
Nie wiem, ile było, 3, tak?
2,5 i 1,5 to 4, nie, 4000.
5000, tak?
No co wy?
No to 4000, dacie radę.
1500 mordy i będę się cieszył, także ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, zapraszam do chłopaków i na razie, trzymajcie się, cześć.
Elelo.
Elo.